Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Piątka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka buław. Wynik, odpowiedź, rada. Szóstka buław. Dołożę kartę. Trójka monet. Dołożę kartę. Sześć mieczy. Na spodzie talii jest karta arcykapłanka i to może być tło czytania. To jest mądrość, tajemnica. Sedno, piątka kielichów. Płacz, ubolewanie, żal, rozstanie, silna uraza, negatywne podejście do życia, negatywne podejście do rzeczywistości. Człowiek skupia się wyłącznie na swoim nieszczęściu. Ten płacz jest większy niż realność. Człowiek nie potrafi dostrzec tego, co jest poza nim. I nie chce zweryfikować swoich wymagań i oczekiwań, tylko płacze nad sobą. Jego płacz jest najważniejszy. Nie chce pogodzić się z przeszłością, nie chce uleczyć przeszłości. Wpada w obsesję, emocjonalny żal. Swoje rozczarowanie podnosi do rangi generalskiej. Tylko on się liczy. I tylko on. A ja mówię, że nie jesteś pępkiem świata. Trzeba wstać z kolan. Tutaj też jest takie poświęcenie się dla kogoś, a ktoś nas odrzucił lub nie docenił naszego poświęcenia. To jest twoja lekcja, że zawsze trzeba wychodzić na pierwsze miejsce i nie poświęcać się dla kogoś i nie być na drugim miejscu. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka buław. No to jest brak uwolnienia się od przeszłości. Brak uwolnienia się od niezręcznej czy niekorzystnej dla nas sytuacji. Brak umiejętności uczenia się na własnych błędach. To jest duży pośpiech w działaniu. Za szybko weszliśmy w związek. To też jest zależność finansowa i manipulacja. Jesteśmy zazdrośni o partnera. Mamy lęk o partnera, że nas zostawi. Kiedy jesteśmy zazdrośni o partnera, mamy lęk o niego, że nas zostawi, to znaczy, że ta osoba nie jest dla nas. Nie mamy w sobie dojrzałości. Dojrzałe pary nie są o siebie zazdrosne. Nie mają w sobie lęku, że się zdradzą. Dojrzała para ufa sobie. Nie wprowadzają zamętu do swojego wspólnego życia. Wynik, odpowiedź, rada, sześć buław, trójka monet i sześć mieczy. Przede wszystkim szczęście to brak cierpienia. Wyobraź sobie, że przed tobą jest tonący Titanic, który wzywa pomoc S O S. siedem kilometrów od Titanica jest statek o nazwie Simpson, który nielegalnie łapie foki, nielegalnie łowi ryby, które są pod, pod ochroną. I ignoruje wezwanie S O S. Ignoruje Titanica, bo boi się konsekwencji swojego działania, a przede wszystkim nie chce stracić swojego połowu. I w dużym tempie odpływa. siedemnaście mil na zachód od Titanica płynie jednostka o nazwie Kalifornia. Ale jednostka postanowiła poczekać, przeczekać noc, ponieważ wokół niej były duże kry lodu. I w dodatku miała słabą widoczność. Chciała przeczekać na poprawę warunków atmosferycznych. A to jest symbol wygody i czekania. Ale nie wiadomo na co. I jest trzecia jednostka, Karpatia, która jest od Titanica sześćdziesiąt mil morskich. Bez zastanowienia ruszyła na pomoc, ryzykując stratę swojego statku, ryzykując stratę swoich marynarzy. Ignoruje potężne kry lodu. Ignoruje słabe warunki atmosferyczne. Płynie jak najszybciej. Niestety uratowali tylko siedemset pięć osób. I to jest smutne. To jest symbol odwagi i empatii. Zastanów się, którym jesteś statkiem. Czy jesteś Titanikiem, Simpsonem, Kali- Kalifornią, czy tą odległą Karpatią?
Zastanów się, gdzie jesteś w swoim życiu. Napisz pod filmem, jaką jesteś jednostką. Ja jestem Karpatią. Pewnie dziewięćdziesiąt procent napisze, że jest Karpatią. I trudno mi będzie w to uwierzyć. Napisz z głębi serca, którą jesteś jednostką. Mnie nie oszukasz, tylko siebie oszukasz. Kiedy para ma konserwatywne poglądy, to mają łatwość w porozumieniu się. To jest zdrowa relacja, która ma szansę na przetrwanie, która jest zbudowana na szacunku i miłości. Nie myl miłości z zakochaniem. W dalszych filmach powiem, jaka jest różnica pomiędzy zakochaniem a miłością. Subskrybuj mój kanał. Codziennie oglądaj moje filmy. A dowiesz się, jak zbudować związek. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.